Historia Nahacza wywołała już spory oddźwięk w różnych polemikach. Będziemy o tym za chwilę rozmawiać, ale przede wszystkim będziemy rozmawiać o samej książce, która, powiem szczerze, na mnie, choć należy do zupełnie innego pokolenia niż Nahacz, nie znałem go. Nawet nie podobały mi się jego poprzednie książki, natomiast ta wywarła na mnie ogromne wrażenie. O tej książce i o życiu Nahacza będę rozmawiał z Jarosławem Klejnockim, krytykiem literackim. Witam serdecznie. I Jakubem Żulczykiem, pisarzem, publicystą, felietonistą, przyjacielem Mirosława Nahacza.
Dzień dobry.
To jest dość precyzyjny w sensie konstrukcyjnym pomysłu, dość, dość precyzyjny projekt, który ja bym zakwalifikował jako no, rodzaj takiej antyutopii, który mnie się przypominała inna książka, zupełnie z innej bajki, ale nie wiem czemu jakoś natychmiast mi się skojarzyła. Mianowicie Nietota Micińskiego. To jest taka to opowieść totalna, prawda? Jakby, co prawda nie jest to powieść worek, tak jak nie, Nietota, gdzie mamy do czynienia z wymieszaniem jakichś zupełnie rozmaitych typów wypowiedzi aż na taką skalę, ale to jest jednak, jeśli, jeśli mówiąc kolokwialnie, złapiemy ten pomysł, jakby złapiemy ideę właśnie taką antyutopijną z elementami jakiejś groteski, prawda, to, to tę książkę da się przeczytać i ona, ona robi wrażenie.
Ten jakby mit wokół tej książki, ja uważam, że to jest mit i że to jest kompletna nieprawda, że jest to książka, która jest bełkotliwa, niezborna, że jest jakąś polską czkawką po, po Tomasie Pynchonie, którym Nahacz, Nahacz się fascynował, że tu mamy jakąś taką nieudaną polską wersję tęczy grawitacji, że jest tryliard bohaterów i wątków i, i, i jak, jakieś, jakieś kompletne rozbabranie. No jest to nieprawda, to tak jak pan powiedział, jest to książka naprawdę konstrukcyjnie zborna, świetnie uszyta, z dużą, z bardzo dużym wyczuciem konwencji literackich, bo on świetnie sobie radzi. Nahacz był zafascynowany na przykład taką literaturą klasy B sensacyjną, thrillerem, on strasznie lubił czytać Harlana Cobena na przykład. Znaczy to
Mamy niesłychaną ilość przygód, e, zabójstw, poszukiwania ukrytych e, odcinków e, scenariusza filmowego i tak dalej, i tak dalej. To jest praktycznie rzeczywiście niemożliwe do streszczenia, ale mi się wydaje, że ta książka jest na pewno ogromnym skokiem w porównaniu z tym, co on napisał wcześniej. Posłuchajmy, co mówił o książce Bąbel.
Musiałem dojeżdżać dwadzieścia kilometrów do szkoły i wstawałem o szóstej rano, szedłem na autobus i akurat w październiku, jak się wstaje o szóstej rano, to wtedy atmosfera jest taka, że, znaczy taka, że ma ochotę się zapisać całą tą sytuację. I właśnie pewnego razu, kiedy usiadłem na przystanku, miałem jeszcze trochę czasu do autobusu, zapaliłem szluga, to wpadło mi do głowy pierwsze zdanie. Pierwsze zdanie z mojej książki. Cześć, jestem Bąbel, na przystanku, bo siedzę na nim i to dlatego.
No właśnie, Mirosław Nahacz po swojej drugiej książce tak mniej więcej wyglądał w okresie przed śmiercią. Czego on jest takim ważnym pi- pisarzem? Właśnie, czy on jest ważniejszym człowiekiem, czy ważniejszym pisarzem? Czy ważniejsza jest ta, ta jego śmierć, która was dotknęła, jako jego przyjaciół dotknęła czytelników też? Czy ważniejsze są książki?
Znaczy wiesz, Mirek Nahacz był, yy, to trochę musimy, też może ja w te, troszeczkę wrócę do tego, o czym, o czym, o czym rozmawialiśmy w sensie tego skracania i tak dalej. On nie był człowiekiem, który miał jakieś wielkie rozrośnięte ego, ale był człowiekiem, który strasznie podchodził poważnie do, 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 do swojego fachu. I on, on kiedy mówił o sobie na przykład, że ja, ja jestem pisarzem, to nie była jakaś taka buta młodego człowieka, tylko to była po prostu jakby świadomość odpowiedzialności z jednej strony, bo mi się wydaje, że każdy, kto wypuścił chociaż jedną książkę, powinien tak o sobie mówić, bo to nie jest kwestia pychy, tylko odpowiedzialności. To jest coś, co każdy może sobie kupić, przeczytać. To
Że, że mechanizm legendy jest mechanizmem przyszłościowym, a nie retroaktywnym. Znaczy, kiedy umiera, bo ja na przykład przeżyłem to na swój sposób smutno, kiedy się dowiedziałem o, o śmierci.
Że wydaje mi się, że tak, bo to był, yy, to był człowiek, który w pewnym sensie był jakby ofiarą czasów. To był człowiek, który był rzeczywiście, Mirek był rzeczywiście kaskaderem. To był człowiek, który nie... Ja może ja znałem go osobiście i, i, i wiem, wiem o nim dużo rzeczy, ale to był rzeczywiście człowiek, który w głębokiej pogardzie miał jakąkolwiek doczesność.
Bo mi się też wydaje, że ta jego historia rzeczywiście urasta do rangi pewnej metafory, znaczy kogoś, kto z tego, co nazywamy prowincją, wy, jakby wyrywa się, ucieka tym P K S-em do Warszawy, która go interesuje jako właśnie wyzwanie, jako ta dżungla, która może go pokonać, ale on próbuje jakby zagrać w tę grę komputerową troszeczkę, specjalnie pakuje się w różne ostre sytuacje, żeby się sprawdzić i niestety następuje game over i się okazuje, że to nie była gra, tylko to było prawdziwe życie. I ja w tym rzeczywiście czuję pewien materiał na legendę, ale wynikający tak naprawdę bardziej z zapotrzebowania na legendę w waszym pokoleniu niż z rzeczywistości. Znaczy mi się wydaje, że w ogóle takie legendy się kreują bardziej z zapotrzebowania niż z tego, co tak naprawdę się wydarzyło.
No.